Myślę o Katowicach. Kraków na pewno odpada i myślę o trybie zaocznym.
Tak jak ja. Tylko że w Katowicach. Czytałaś na internecie ostatnio?
Kurczę, wiesz co, Asiu, zapomniałam. Jakoś.
Ale ja czytałam.
No.
I tam jest fajne są te kierunki. Znaczy nie wiem, czy to dobrze.
Ale to w Katowicach czy w Sosnowcu?
Katowice i Sosnowiec patrzyłam, na te dwa.
Mhm.
Powiem Ci, że tam właśnie są fajne niektóre, bo masz na przykład, y, możesz sobie, co mnie zainteresowało, na przykład możesz sobie zrobić pedagogikę wczesnoszkolną i przedszkolną, no nie?
Tak?
Tak, po, po studiach humanistycznych pierwszego stopnia.
Mhm.
No nie, tylko że ja myślałam, że to trzeba będzie coś zdawać, no jakieś różnice programowe i tak dalej, a tam pisze, mam nadzieję, że to dobrze zinterpretowałam, że mm, musisz nadrobić te różnice, ale uczęszczając y, na zajęcia dodatkowe podczas toku studiów.
Tak, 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 aha. Mhm.
Później zdajesz te egzaminy, a nie tak, że na przykład ty przed przyjęciem musisz im zaliczyć taką, wiesz, jakąś taki ogrom materiału.
Tak, tak, tak. Mhm.
No nie, i to na przykład jest ciekawe, nie?
Ale co, myślałaś, żeby właśnie podążyć w tym kierunku? Żeby to wybrać ten kierunek wczesnoszkolna pedagogika?
Znaczy, nie, nie, znaczy tak ogólnie, ogólnie tak właśnie myślałam. Znaczy tam jest jakaś historia sztuki, no nie, jest tam resocjalizacja właśnie, ta pedagogika wczesnoszkolna i przedszkolna.
Mhm.
Dużo tych kierunków tam jest, powiem ci.
Bo ty kiedyś zastanawiałaś się nad y, edytor edytorstwem, tak?
Ale nie ma właśnie tam tego.
Nie?
Nie ma.
To gdzie ta kobieta z, y, no, z gimnazjum kończyła te studia?
Nie wiem. Wiem, że we Wrocławiu jest edytorstwo.
Aha, może tam.
No nie, ale właśnie tam, nie wiem, nie, nie ma tego zaocznie na pewno, chyba że dziennie kończyła. Ja nie patrzyłam na dzienne.
Może, może.